Patrick, what are you doing here?
I'm not Patrick.
Jeśli zaskoczy cię mały głód, sięgnij po Danio. Danio, metoda na głoda.
Nie chcę z szynką!
A ja chcę samą bułkę. A ja chleb z masłem.
Przestańcie grymasić. Człowiek wstaje o siedemnastej. Jeszcze było widno, żeby kupić na śniadanie świeże bułeczki, a wy tylko marudzicie darmo zjady.
No ładnie. Zapłaciłaś za prąd?
Każdy kuma.
Kom, kom.
Że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Cześć.
Teraz Jogobella Owocowa Wyspa za złotówkę. Żabka. Bliżej ciebie.
Uwaga, w nowym numerze miesięcznika Auta. Super prezent, wyścigówka Miguel Alcantara, a w wydaniu specjalnym szpiegowski miotacz i odblaskowe naklejki. Auta z prezentami już w kioskach.
To tu się robi te czekotubki?
No.
A dlaczego ty nie jesteś na czekotubce, tylko ta krowa?
Wszędzie jesteśmy, to co się będę jeszcze na czekotubkę pchała.
A, no tak.
Krowa to znajoma tego kucharza.
Podlizuje mu się.
Jeszcze jak?
Przyjemność smaku płynącą z czekotubki poleca znajoma krowa kucharza.
Zazu!
Zazu Condoms. Fun, sexy, safe.
Pijesz mój Miller Milkshake?
Że co?
Smakuje? Miller Milkshake. Wstrząśnij i spróbuj.
Tu? Tak teraz?
Dłużej już nie wytrzymam. Niezwykłe połączenie czekolady i karmelu. Mm. Płatki Lion. Dzika przyjemność.